Serdecznie. Zapraszamy również na scenę przewodniczącą Rady Miejskiej, panią Ewę Zielińską. Panie prezydencie, wita pana orkiestra, starosądecka orkiestra pod batutą Georga Weissa, naprzeciwko nasi harcerze z drużyny Sokoły, którzy towarzyszą panu od, przez, całą, przez cały czas tej wizyty. Witamy serdecznie.
Szanowny Panie Prezydencie, w imieniu władz, w imieniu społeczeństwa Starego Sącza chcę Pana z wielką radością powitać na starosądeckim rynku. To dla nas wielki zaszczyt, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej jest wśród nas. Dziś czujemy, że cała Polska jest tutaj w Starym Sączu na rynku. Szanowni Państwo, jak wiecie, jak wiecie, przed chwilą w Starosądeckim Sokole miała miejsce uroczysta sesja Rady Miejskiej, podczas której pan prezydent Andrzej Duda przyjął, otrzymał od Rady i przyjął honorowe obywatelstwo Starego Sącza. Pan, panie prezydencie, stając się honorowym obywatelem Starego Sącza, jest pan mieszkańcem, staje się pan mieszkańcem naszego domu, staje się pan jednym z nas. Dlatego chciałbym teraz wspólnie z panią przewodniczącą Rady Miejskiej wręczyć panu, wręczyć panu symboliczny klucz, starosądecki klucz. Ten klucz, ten klucz, na którym widnieje wizerunek Starego Sącza oraz pieczęć Rady Miejskiej w Starym Sączu, jest znakiem, że nasze drzwi, nasze serca są dla pana prezydenta zawsze, w każdej chwili otwarte.
Gdy ktoś do nas przyjeżdża, nawet ktoś bliski, często mówimy: czuj się jak u siebie w domu. Ale takie stwierdzenie w stosunku do pana prezydenta byłoby zdecydowanie zbyt sztuczne. Panie prezydencie, jesteś u siebie.
Nasze piękne panie majorki wręczyły panu prezydentowi piękny bukiet róż.
Szanowny Panie Burmistrzu, Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Ministrze, Państwo Posłowie, Panowie Senatorowie, Panie Starosto, Szanowni Państwo Radni, miejscy, powiatowi, wojewódzcy, w tym Pani Przewodnicząca Sejmiku Wojewódzkiego, Szanowni Państwo, drodzy Starosądeczanie, moi przyjaciele. To rzeczywiście, to, to rzeczywiście dla mnie jest niezwykły dzień. Bardzo dziękuję. Taki dzień, który chwyta za serce, bo powiedział pan burmistrz, że ja się czuję starosądeczaninem. To prawda, że ja się czuję starosądeczaninem. Są dwa miasta, które zajmują szczególne moje miejsce w moim sercu. To jest Kraków, w którym się urodziłem, gdzie chodziłem do szkoły, gdzie skończyłem studia, i Stary Sącz, który w jakimś sensie mnie wychował. Jeżeli ktoś pyta się mnie, dlaczego taki jestem, jaki jestem, to powiem Państwu z całą odpowiedzialnością. Jestem, bo wychowałem się w takiej rodzinie, w jakiej się wychowałem, bo miałem takich rodziców, bo miałem takich dziadków i wychowywałem się w takich miejscach, takich właśnie jak Stary Sącz, który w dzieciństwie moim, który w dzieciństwie moim, kiedy człowiek najbardziej się kształtuje, kiedy kształtują się jego normy etyczne, kiedy kształtuje się jego moralność, kiedy kształtuje się ten jego kręgosłup wartości, sporą część swojego tego właśnie życia, procesu dojrzewania spędził tutaj, w Starym Sączu. Kiedyś powiedziałem w jakimś wystąpieniu, już nie pamiętam gdzie, że Kiedy myślę o Starym Sączu i zamknę oczy, to widzę czerwcowy, lipcowy poranek, godzina szósta dwadzieścia. Wychodzę z ulicy jedenastego listopada, chociaż wtedy tak się nie nazywała, z moim dziadkiem jako dziesięcioletni chłopak. Idziemy na mszę do klasztoru, na pierwszą poranną mszę. I ze wszystkich stron, kiedy wychodzimy tutaj na rynek, rozświetlony porannym światłem, ze wszystkich stron idą ludzie w tamtą ulicę, w tą samą stronę co my. To byli kolejarze, którzy codziennie rano szli na stację na Podmajerz po to, żeby siąść do pociągu i pojechać do Nowego Sącza, do Z N T K, do Zakładów Naprawczych Taboru Kolejowego, do pracy, gdzie pracowało wtedy bardzo wielu, bardzo wiele kobiet i mężczyzn ze Starego Sącza. To był widok jedyny w swoim rodzaju. Ci ludzie wyłaniający się ze wszystkich stron, przechodzący przez rynek, wchodzący taką falą w tą ulicę i zmierzający w kierunku stacji, bo akurat za chwilę miał odjechać pociąg, tak żeby zdążyli na siódmą czy siódmą piętnaście, już nie pamiętam, do pracy. Jest taki widok, który został mi w oczach, bo przez te miesiące spędzane co roku w Starym Sączu, to były zawsze albo dwa, albo trzy miesiące, w zależności od tego, w jakim byłem wieku i czy chodziłem już do szkoły, czy nie. Jak zacząłem chodzić do szkoły, to dwa miesiące, wcześniej trzy miesiące. I potem powrót po mszy. Ja służyłem wtedy jako ministrant w tym okresie w klasztorze, tak jak mój tata, jak mój stryj wcześniej, moi stryjowie dwaj zresztą. I przechodziliśmy przez kolejne sklepy z dziadkiem. Dziadek kupował chleb, biały ser, mleko, masło. Tak po kolei. To jeden taki schemat, który został w moich oczach i widok, kiedy je zamknę, to, to widzę tego mojego dziadka, szczupłego, wysokiego, który idzie ze mną, który był człowiekiem niezwykłej inteligencji i niezwykłej, powiedziałbym, klasy. Był człowiekiem z wielką klasą, mimo tego, że nie był człowiekiem wysoko wykształconym, był zwykłym kuśnierzem. Pracował w garbarni, potem kiedy przeszedł na emeryturę, to trochę w domu pracował, miał taki warsztat mały zrobiony i ludzie przynosili do niego skóry do garbowania, do wyprawy, kożuchy do zafarbowania, do wyczyszczenia. Wykonywał takie roboty, żeby sobie dorobić do emerytury.
I zawsze o wszystkich wyrażał się z wielkim szacunkiem, niezależnie od tego, kto to był. Czy to był profesor, czy to był ktoś bardzo ważny, czy to był jakiś dyrektor, czy to był zwykły człowiek, sprzedawca w sklepie, rolnik, inny rzemieślnik, ktokolwiek. Wszystkich ludzi szanował zawsze. Ja miałem zawsze takie wrażenie, że ten szacunek do człowieka zawsze był elementem kultury Starego Sącza. Zawsze tak to odczuwałem. Myślę, że to jest wasza wielka wartość, nawet jeżeli nie wszyscy sobie to uświadamiają. Mówiłem dzisiaj przed chwilą w czasie uroczystej sesji Rady Miejskiej w Sokole, w sali kinowej, że odkąd pamiętam, a pamiętam od bardzo dawna, jedna rzecz była niezwykle charakterystyczna dla Starego Sącza, której, która może była również w innych miejscach, ale bardzo często jej nie było. A mianowicie cmentarz żołnierzy z pierwszej wojny światowej, który znajduje się tutaj u brzegu nowego cmentarza. On zawsze był niezwykle zadbany, chociaż nie ma tam ani jednego polskiego grobu. Chociaż nie leży tam nikt ze Starego Sącza. Tam leżą żołnierze z różnych krajów. Żołnierze austriaccy, żołnierze z Czech, żołnierze z rosyjscy, armii carskiej wtedy jeszcze. Ten cmentarz zawsze był w bardzo dobrym stanie, ten cmentarz zawsze był uporządkowany, zawsze był wysprzątany, zawsze był zadbany. Wiecie, o czym to świadczy? O wielkiej kulturze, po pierwsze. Po drugie, o wielkim człowieczeństwie tych, którzy ten cmentarz w takim właśnie zadbaniu utrzymywali. Taki jest Stary Sącz, tacy wy jesteście. I to dla mnie i dla człowieka, jako dla człowieka wielki zaszczyt, że mogłem dzisiaj przekazać na ręce pana burmistrza sztandar, nowy sztandar Starego Sącza. Starego Sącza, który ma teraz patronkę swoją świętą Kingę, która przecież jest w zasadzie założycielką miasta. To ona leży u podstaw Starego Sącza. Stary Sącz się rozrósł wokół klasztoru, który założyła Kinga. To jest wasza wartość, tak silnie wpisana w tysiąc pięćdziesiąt lat polskiego chrześcijaństwa. To tutaj ta wartość w Starym Sączu zawsze drzemała, zawsze drzemie i mam nadzieję zawsze będzie drzemała.
W was. I to ona była mi przekazywana przez moich dziadków, przez moich stryjów, przez moje ciocie, przez ich znajomych, z którymi się też spotykałem. Drugi taki obraz, który zostaje mi w oczach, to kiedy jeszcze żyła moja babcia, a umarła, kiedy miałem osiem lat. Zawsze chodziłem po południu z babcią na nowenny do właśnie kościoła klasztornego. I zawsze przychodziły koleżanki mojej babci, nieżyjące już oczywiście dzisiaj, pani Cyconiowa, która mieszkała tu, jak się idzie na Podgórze z rynku i na Jagiellońskiej, tu mnie poprawiają, bardzo dobrze, dziękuję. I, yy, i siostra mojej babci, czyli, czyli moja ciocia babcia, tak. Pani Zagórowska, Hela Zagórowska. I w, pamiętam, jak zawsze szliśmy i one sobie rozmawiały tam ze sobą, ja taki mały chłopiec, wychodziliśmy z kościoła, szliśmy tutaj, zachodziliśmy na lody do państwa Jeziorków, co było gwoździem programu z mojego punktu widzenia. Rozmawiały sobie o różnych sprawach, żartowały sobie, mówiły taką fajną gwarą między sobą, tą starosądecką właśnie. A ja siedziałem jako taki mały chłopiec koło nich i zawsze się przysłuchiwałem. To były dawne czasy, ale to są moje niezwykle takie ciepłe wspomnienia. Powtarzam jeszcze raz, takie, które mnie kształtowały. Jeżeli ktoś mnie pyta, skąd wyniosłem moje przekonania, skąd wyniosłem też pewien taki hart ducha i twardość w załatwianiu różnych spraw, to stąd wyniosłem, że sprawy należy załatwiać kulturalnie, z pewnym dystansem, ale twardo, tak żeby zostały załatwione. Stąd też wyniosłem, proszę Państwa, przekonanie, że nie wolno się uginać, nawet jeżeli inni pozornie wydają się silniejsi, nawet jeżeli pozornie mają więcej możliwości. A przede wszystkim nigdy nie wolno oddawać pola. Przyjechać w dwa tysiące dziewiątym roku z panem prezydentem Lechem Kaczyńskim. Pamiętam, jak dziś stał tutaj na tej scenie, ja z tyłu za nim i padał taki straszny deszcz. Nie wiem, ci, którzy pamiętają tamto spotkanie, to było oberwanie chmury tutaj nad rynkiem w Starym Sączu. Ale ja byłem szczęśliwy, że prezydent Rzeczypospolitej do Starego Sącza przyjechał. Oczywiście nigdy bym wtedy nie przypuścił, że kiedykolwiek ja przyjadę tutaj do mojego miasta jako prezydent. Ale Ale to, proszę Państwa, że Rada Miasta zrobiła mi ten niezwykły zaszczyt i przyjemność, że uhonorowała mnie tym tytułem obywatela Starego Sącza. To jest oczywiście z mojego punktu widzenia coś wspaniałego, ale ja w tym kontekście chciałbym podkreślić jedno. Oczywiście przecież Państwo wiecie, że jest polityka, tak? W polityce są różne poglądy, są spory, bardzo często. Są różne głosowania. Ja mam swoje poglądy, działam w określony sposób, staram się wykonywać swój urząd jak najlepiej dla Rzeczypospolitej, wbrew tym, którzy moim zdaniem chcą ją niszczyć i wyciskać z niej nieusprawiedliwione korzyści. Ale chciałem podkreślić jedno, a mianowicie, proszę Państwa, byłem niezwykle poruszony, kiedy dowiedziałem się, że Rada Miasta przyznała mi ten wielki honor jednogłośnie. Bo to, bo to też dla mnie jest pokaz pewnej klasy, jaka jest w Starym Sączu. I świadectwo tego, że ona jest nadal. Dlatego ogromnie za to dziękuję. Ja zawsze byłem dumny z tego, że w jakimś sensie byłem i jestem i będę starosądeczaninem. Mówiłem zresztą o tym bardzo często, bo Stary Sącz jest miastem, z którego należy być dumnym. I chciałbym, żebyście zawsze wszyscy byli dumni ze Starego Sącza. Jeszcze raz bardzo serdecznie, z całego serca dziękuję. Proszę Państwa, obiecuję, choć obiecywałem to już wcześniej, bo przecież złożyłem przysięgę, że będę kontynuował to dzieło, którego się podjąłem i przez które zostałem wybrany na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Będę je kontynuował spokojnie do końca kadencji. Będę je realizował. Obiecuję to Państwu. Nie cofnę się przed nikim, bo ja, bo ja nie składałem swojego zobowiązania ani przed żadnymi politykami, ani przed żadnymi prezesami żadnych trybunałów. Tylko ja składałem swoje zobowiązanie przed wami, przed państwem je składałem.
Jeszcze raz z całego serca dziękuję. Jestem naprawdę bardzo wdzięczny.
Proszę Państwa, pan prezydent Andrzej Duda, starosądeczanin. Panie prezydencie, tak wita pana Stary Sącz, starosądeczanie, mieszkańcy Sądecczyzny. Na scenie razem z panem prezydentem zespół Starosądeczanie.